Cześć, z tej strony bua dwa zero siedem i dzisiaj otworzymy sobie cały booster pack, booster box z kartami Wednesday. Tak się prezentuje. A, w poprzednim odcinku tworzyliśmy sobie yy, mega starter pack. Dostaliśmy album. Już sobie porozkładałem karty w tym albumie. Także no, ale po dzisiejszym otwarciu będziemy dalej uzupełniać. Tu mamy checklistę, już sobie nawet kropeczkami pozaznaczałem, jakie karty mam. Także co? No, przechodzimy do otwierania. Bez zbędnych formalności. Dobra. Rozpieczętowane. Otwieramy i wyciągamy paczuchy. W środku są dwadzieścia cztery paczki. Wszystkie, wszystkie. Pudełeczko na bok. Otwieramy i mamy to. Pięknie. Dużo, dużo karcioszek. O, dobra. Bierzemy pierwszą z brzegu i otwieramy. Co to będzie? O, pani doktor. O, kolejny do puzli. Spoko. Ładnie świecąca. Ale chyba już ją mam. O. I kolejny symbol. Czym szybko jaki? Znowu syrenka. A, już ją mam. Dobra. Yy, na boczek lecimy z kolejnymi. dwadzieścia cztery paczki to trochę sobie zajmie. Cyk, cyk, cyk. Dom, tak. O, ładne. Uuu, lala. Dead chill. Kurde, jak to się ładnie mieni. I czemu? Aha, odwrócona bianka. O, kawałek chyba Pugsley'a mamy. Dobra. Oj, ruszyłem kamerę. Lecimy dalej. <clears throat> Hmm. Okej, zdziwiona Wednesday. Kurde, to już mam trzecią taką kartę. Jest i Tyler. O! Będzie Morticia chyba. Kawałek witraża. Kolejna.
Wednesday. Opus Wednesday. Logo to już mam. Znowu odwrócona karta. Ale ją chyba też już mam. I rączka, i to jest ta świecąca w ciemności. No to takie są ptaszki. Dobra. Lecimy dalej. No, ostatnia karta jest zawsze odwrócona. Okej. Z obozu. O! Pierwsze logo wilkołaków. Się fajnie mienią. Z tej. Czy to jest... Nie, to nie jest. I Gomezik. Dobra. Lecimy dalej. Jestem, czy te specjalne karty te lecą z, z, z tych boosterków. Okay. Okay. Who said nightmares don't come true? O, znowu świecąca w ciemności. Halo, ostrość. I to jest fajne, bo tu chyba trzy karty obok siebie się łączą. Tak, tutaj mam pierwszą z nich z brzegu. Dobra, ale nawet sporo, no jakieś tam powtórki były, ale tak to jest różnorodnie. Ciekawe, ile zajmie zdobędzenie, żeby zdobyć całą kolekcję. Bianka. Z tej, pani dyrektor. To już mamy. Odwrócona karta. Bruno. Bruno już chyba mam. Z pierwszym razem chyba otwieram, otworzyłem go przy tym Mega Starter Packu. Mamy sieczuszkę. Dobra, nowy symbol będzie. Ale tych kart się tutaj robi. Idziemy dalej. Setka. Nie. O. Siedząca Bianka. Dobra. I kolejny usterek. O, kolejny puzzle. Tego już nie mam. Super. Gubi mi się trochę ostrości. U. Aga Fernando Fingertips. Oj, świecąca w ciemności. Dobra, idziemy dalej. Hmm. Okej, okej.
I kolejny symbol. Księżyc. Dobra. <clears throat> Mówię, przygotuję tego Excelka jeszcze i wrzucę go w opis z powtórkami. Znaczy tam będą po prostu, które już mam. O, ładne. Tą kartę chciałem mieć. Podoba mi się. Z powtór... Będę miał Excela, w którym będę miał zaznaczone, którą kartę mam i no, tego Tylera też już mam. I powtórki, jakie posiadam. Może, że ktoś będzie chciał się wymienić powtórkami. Ja bardzo chętnie chciałbym uzupełnić całą kolekcję. O, kolejny puzzlek. Oficer Santiago. Romsia. Świecąca kolejna w ciemności. No, trochę uzupełnię tą kolekcję. Także mamy osiemnaście kart dopiero i dziewiętnaście ze kartą specjalną. O, kolejny puzzle, super. To kurde, miał większość tych, z tych puzli. Zaraz. Jeszcze. Wow. Fajnie, że kurde, naprawdę nie powtarzają się za bardzo te karty. Dobra, tutaj odkładamy. O nie, kamera poleciała. Jezusie, ojciec poleciał. Ale by było. Tragedia. Mam tylko taki statyw z selfie sticka zrobiony. Już mam kartę. Tu też mam. Dyrektor Tort. I symbol. Okej, dobra. Patrzcie, ile tych kart tu jest. Ale będzie do uzupełniania. No, już gubi ostrość przez tych kart, nie wiem się na czym się skupić. Znowu na Wednesday. Już też mamy, to też mamy. O, wampiry. Go nie mieliśmy. Ale to się kurde świeci pięknie. Init. Pięknie. Lecimy dalej. Wednesday. Już powtórka znowu.
Ajax, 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 Ajax. Dobra, dobra, dalej, dalej, nie ma czasu. Gramy. Dobra. Kolejny puzzle do puzli. Rączka. Hmm. Large, o large jeszcze nie było. Lonesider, Mirror, Dark Cloud. A to nie jest... Jedna, pierwsza. Pierwsza karta. I to jeszcze w mirrorze. Numer jeden. I tu mirror. Wow. Dobra, zajebista. Ta mi się bardzo podoba. Stawiam ją tu. Lecimy dalej. No, kurde, dużo tych puzli. To jest powtórka. To ją też mam. Ster. O i symbol. Rączka. Dobra, ile zostało? Kurde, sześć. No to jeszcze lecimy. O. Dobra. O, ładne zdjęcie Mortishi. Wednesday. Nevermore. Tak. O, i znowu Morticia. Hm. Lecimy dalej. Dobra, ale będzie do uzupełniania. Okej. Okay. Mniej zasłaniać tymi palcami te karty. O. The Rapture can't come soon enough. I symbol. To samo, już powtórka z krukiem. Mhm. O, tej nie mam. Kurde, znowu to już nie pamiętam. Już tyle tych puzli, już nie pamiętam. Eugene. Jej. I Bianca. O, i to jest Addams. To jest świecąca w ciemności. Lecimy dalej. Jeszcze trzy. Init. Init. Dyrektor. One się tak pięknie błyszczą. I symbol z trumną. Dobra. Jest wujek Fester. Tyler. Dyrektor. No to już chyba trzecia karta taka, którą mam. To też już miałem. O! Uciekają karty i Large. Dobra, ostatni boosterek i kończymy temat. Trzeba to porządkować te karty, powkładać do albumu. O, z tańca. Też już chyba mam. Okay. O, kolejny puzzle. Taką też już mam. I rączka tam też mam świecącą w ciemności. Dobra. Widzicie, jest tych kart w cholerę, ale najbardziej podoba mi się ta. Super jest. Numer jeden. Dobra. No to co? dwa zero siedem. Na razie.